I się zakończył mecz.
A Neksiak zgaszone światło.
O!
Skończył się u ciebie mecz?
Gaszę światło.
No, skończył się u mnie mecz.
Na którym jesteś? Na trójce?
No, znaczy, no na czwórce jestem, na czwórce.
No to ja to może dołączę, co?
No dawaj. Jest miejsce.
Dobra. Odpalam już gierkę. Chyba się zesram.
Czwórce na trójce? Nie wiem, kurwa, na której jestem. Siedem na czwórkę i tak jestem na trójce chyba.
Dobra.
Masz skopiowane, czy nie?
No.
O kurde.
Jaka jest końcówka?
Jest chyba o 7? 7 chyba.
No to jesteś na trójce.
No to chodź na trójkę.
Seksiak! Seksiak!
Bo są trzy miejsca.
Co?
Czy dwa miejsca są.
Seksiak, słyszysz mnie?
No, słyszycie?
Masz tego? 36 zł?
Na pewno trójka?
Nie mam.
Co?
Kur...
Nie mam nic.
A jaka mapa? Jaka mapa?
Zamknięto pętlę.
No nic nie pogramy sobie.
Nuke jest teraz.
A może cię zachęcę, czekaj, zaraz mi się zainstaluję, to wbij mojego streama.
No już miejsc.
Ja się zesram.
Już miejsca nie ma. Jaki chuju.
A co ty grasz?
Poppy Playtime.
Oli, bo...
No ale było przecież kurwa miejsce.
Ale było dobrze, ale podajesz mi źle ten. Ja myślałem, że siódemka, a siódemka to jest Ancient. A dobrze wchodziłem.
Aj!
No, dobrze wchodziłem na Nuka.
Dobra, fuck. No to ja jestem zjebany.
Ja...
No to ja jestem zjebany.
<laughs> Nie, no nie.
Ja muszę sobie ściszyć ewidentnie tą gierkę. Bo mam depresji dostał.
A nie idziesz Neksiak później na przykład na to, co graliśmy z Bakiem, Sielkami i Profixem? To jakieś One Armed Cook?
Co?
Potem? Jeszcze z kimś?
Zabij się.
<laughs> Czemu?
Dobra.
Daj ekran, Neksiak.
No, masz streama, jest stream na YouTube.
No to daj na tego, na ogłoszenie.
Neksiak z kamerką streama odpalił?
Tak.
To nie jest prywatne?
To jest stream, no dobra.
Dobra, macie streama.
Czekam na trailer. Tymczasem opis Neksiaka. Czekam na trailer Manhunta na siema vs 3 prokuratorów.
Się zesram.
Nie, kuratorów. Kuratorów. Dobra, sorry, sorry.
Prokurator to jest też, prokurator to jest takie coś wyżej.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Neksiak obsrany tam siedzi.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Normalny.
Wiecie, bo słuchawki już się zaplątały, a nie chcę sobie ich otwierać przypadkiem.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers.
Czy jak ja spadnę z krzesła?
She is the first doll
Fajny opis.
Ja nienawidzę
actually able to have a
Też tak sądzę, Strike.
horrorów.
conversation with a child.
Nienawidzę grać w horrory.
Hard to believe?
Lubię oglądać, ale grać nienawidzę.
Fajny opis.
Fajny opis?
Strefa.
Nie no, Strafe ma rację. No.
Wbijaj na kanał na strefę, to cię przeniesiemy.
Jezus Maria.
And she talks like one, too.
Jak ja zjebałem.
Hi, my name is Poppy. I love you.
Nie, weź, no comment.
Can you help me polish my shoes?
Weź mi czytaj te czat.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Mogę czytać, mogę czytać.
Ja pierdolę.
W końcu jak ci idzie pobieranie?
Thank you.
Tak średnio, tak
Możesz, no,
Her hair is sturdy
średnio.
możesz wejść, bo jest mnie...
and won't come out when you brush it.
A nie, już... Jezu, jak oni tak wchodzą szybko?
And smells just like a poppy flower.
No bo oni cały czas wchodzą.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Może, że VIPa kupię. Ile VIP kosztuje?
I'm a real girl.
Jezus, jaki popit.
Nie wiem.
A nie, to popi jest, dobra.
You. What's the time?
Popit, nie?
Jezu, ale Jezu, ja strzelałem w typa i strzelałem...
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Nie wiem, gdzie ja strzelałem.
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Jezu, nie umiem strzelać w tej grze.
An entire hour in the most magical toy factory
Jezus Maria, co ja robię?
A to jest jedynka?
on Earth. What are you waiting for?
No to jest pierwszy chapter. Jest za darmo.
Come visit the factory.
Tego gramy. A inne może kupię, jak będę.
A, bo ja Neksiaka nie słyszę, go wyciszyłem wcześniej.
Aha. No jak cię nienawidzę.
No, AWP ma już. Tak, chuj. Już ma AWP.
A ty, Oli, a ty odciszyłeś Neksiaka?
Biedny. Nie.
Czego?
Ja też nie.
To powiedz, bo ciszę.
Dobra.
Ale miałeś black screenem.
Jednak umiem strzelać, bo dałem typowi taką głowę z digla, że ja pierdolę. Chłop się obsrał. Normalnie.
Omeo wrzucił finał ośmiowców. Kurde.
Ej, Neksiak!
Cicho.
Neksiak, wyłączaj ten horror, dawaj na Omegle. <laughs>
O ja
Neksiak, idziesz potem na Omegle?
No, nie widziałem go. To za kutas.
Ja w to nie gram.
Neksiak. Idziesz na Ome TV?
Nie wiem.
<laughs> Tylko wtedy wyłącz streama, potem niektórzy ludzie tak odwalają, że kutasa pokazują.
Miejsce jest. Nie, miejsce jest.
Dobra.
I chuj.
Chyba
Ale wiesz
Bo
jeden chyba nawet u
o tym, że cokolwiek
wyjebał chłopa za
Baka na
powiesz banamle,
awka.
streamie pokazał.
to YouTube to usunie na zapisie.
Ja pierdolę.
No tak, ale chyba na tym przedłużonym streamie Baka jakiś ziomek się pokazał albo chciał pokazać. Pamiętam.
Nie zapis streama nic nie.
Neksiak!
Dalej jest, dalej miejsce jest.
Neksiak, bo jak jest u ciebie ciemno, to dosłownie u ciebie nawet nie widać w tej kamerce.
Dobra, wchodzę, już, czekaj, już wchodzę. Co jest, ale...
Jak oni patrzą, jak oni tu kurwa patrzą, no idź do niego.
Ja mam 3000 shaderów,
Za
Serio? Mnie nie widać?
compiling shaders, cześć.
If you're seeing this,
Wiem, ale...
No chłopie, jak czasami masz ciemno i się patrzysz, to chłopie nie widać cię.
you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Czarno to widzę.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our
Jezu, chłopco umie kosę dawać, czy lubi kosę dawać. No, już ktoś wszedł.
Tak za darmo kosę dawać?
high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our
Mm.
Już wszedł ktoś.
security.
Jakiś Wikak
Wiesz co?
For example,
napisał
Nie wiem,
this
Onek się.
jakbym...
facility is full of hidden motion triggers, which, once
Wikaka, Wikaka.
Co, Neksiak ma streama, czy co?
set off, will turn on the factory's emergency alarms
No.
Aha.
and directly contact the authorities.
<laughs> Mam wyciszonego Neksiaka.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Ale, Neksiak, ale ty masz lagi na tym streamie.
Aha, bo ja mam streama...
Neksiak, <laughs> jak przecież mnie ściszyłem, co on mówi?
Bo ja mam streama w 240 klatkach, czekajcie.
No, ale mnie po prostu wkurwiało po prostu, jak jego <laughs> mikrofon działał, gdy grał na Arkodeon.
Dobra, ale ładnie grał na Ukerdonie. Nie wiem, o co ci chodzi.
Zacinało go strasznie, więc nie mogę potwierdzić.
Bo oni.
No ale ja nawet słuchałam tego, jak mu zacinało, to ciekawe.
Mam czterocyfrowy ten.
Neksiak, już co to poprawiłeś? Bo nadal ci zacina jak coś.
Nie, powinien już być okej za chwilę.
O, na razie nie jest okej. O, już jest okej, już jest okej.
Jezu, znowu nie wskoczyłem.
Ja się już boję.
A co jeśli ktoś jest daltonistą? No to jak ma coś tam zrobić, kuźwa?
No jak ja mu nie dałem głowy?
Agi.
No ale czy ty możesz? Kurwa, jebana.
Tu nic nie ma.
Ogólnie to tak. Udało mi się stary dysk przerzucić wszystkie pliki.
Mhm.
Teraz wziąłem na laptopa rodziców ten stary dysk. Teraz tu trochę pogrzebię, żeby go trochę przyspieszyć. Sprawdzę, czy wszystko działa.
Polski, Polski mam dla ciebie propozycję, bo Neksiak nie chciał, bo ma streama.
Jaką propozycję?
Idziesz na Ome TV? <laughs>
O Boże.
Oli może iść.
Ej, Oli, kupujesz VIPa?
Chyba cię pojebało.
Nie no, moim zdaniem Neksiak się idealnie nadaje.
Jest? No.
VIP na 50 dni jest
A widać mnie w ogóle na streamie?
Za co?
za 12 zł.
Czasami tak, czasami nie.
No to tak, nie wiem, czy się opłaca.
Jak jest ciemno,
Wiesz co?
No jak nie?
to nie.
Chyba że dam na maksa brightness. A już mam na maksa.
Aha, no tak, pewnie to.
Nie, widać cię, widać cię już, widać cię już. No już cały czas cię widać.
No kurwa, szybciej, jeszcze 7 giga.
Co tutaj trzeba zrobić?
Ja mogę iść na omy, ale musicie mi pomóc.
Okej. Okej, mogę dawać ci teksty na podryw.
Nie, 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 bo ja się boję, jak jest niezręczna cisza, to ja kurwa już nie potrafię dalej gadać.
Ale odłączyłeś.
No to po co?
Czekaj!
No, staraj się tak.
No, po...
Staraj się tak. Co się dzieje?
O, no, no, no.
Staraj się tak, no.
No, kończę co, powtórz jeszcze raz to, co mówiłeś.
No bo jak jest niezręczna cisza, to już nie potrafię czasami mówić.
No to wtedy skipujesz.
<laughs> Tak gdyś czas pierdolkę.
Ja pierdolę.
Nie, Kosik napisał, czarny jesteś na kamerce.
Ale ja jak debil a dobra, założę okulary, chłopie, ja mam takie okulary jak dojeba... Czekaj, dobra. Te okulary.
Prawdziwy Rizzler.
Ja pierdolę.
Kurwa, moje okulary mocy zgubiłem, kurwa!
Okulary mocy, nie, szukaj ich. Neksiak, bo to jest pierwsza mapa, a ty już sobie nie radzisz.
Nie wiem, co trzeba to zrobić w ogóle. Zielony. Może to jest z tym głównym, bo nie wiem. Powiedz mi, o co tu chodzi, jak wiesz.
Ja się nie znam, a może zielony? Może zielony, różowy, żółty i czerwony, jak te ciuciągi, co tam latają u góry. Zobacz sobie ich kolory. Na przykład jakbyś wpisał je kolory po kolei.
Jesteś kurwa geniuszem.
Ale co, udało się?
Tak.
Naprawdę? No ty jesteś głupi.
No.
Ja dopiero spojrzałam co na twojego streama.
Kurwa.
Jestem, ale mam dojebane okulary! Ja je zawsze używałem, jak siedziałem na one.
No dobra. Naprawdę, na jak to zadziałało? Poczekaj, bo teraz to widzę na stream.
Oli, dołączam, mam VIPa, mam VIPa.
Ja pierdzielę, ja ci pokonam
Masz VIPa?
Tak, kupiłem.
to.
Ja pierdolę.
No ale dobra, no. Chcesz też?
Nie, ja nie chcę.
No dawaj, kupię ci.
Nie, nie kupi mi nic.
No dawaj.
Kończę tutaj ekran, jak będziesz.
Czekaj, ale najpierw zagramy sobie rundkę wyścigu, tylko mi się fryzura spierdoliła teraz. Które lepsze mi powiedz lepiej?
Nie no. No, pokaż. No, pierwsze, pokaż pierwsze. Neksiak, co ty tak się przybliżasz do tego monitora?
No Oli, dołączyłem.
Patrz, które lepsze.
No!
Gdzie?
O kurde, te
Aha,
A jeszcze miałem
są mocne, te są mocne.
No nie mogłem
drugie?
ty w enemy jesteś, ty w enemy jesteś.
do ciebie. Nie mogłem do ciebie.
Te pierwsze są mocne.
A, szkoda.
Albo jeszcze mam takie.
To jest siódma runda.
Kurwa, jebane słuchawki zajebane.
Abym mu tak wyjebał temu.
Nie, chyba pierwsze, chyba pierwsze.
No co?
Czy ja mogę tu wejść?
Nie no, chyba pierwsze kondzie. Ale nie, no dawaj, dawaj teraz, dawaj teraz, bo jeszcze trochę gigabajtów ci zostało.
Myślisz?
Jestem u ciebie, Oli.
O, no i możesz komuś tak pokazać, no. <laughs>
To będę miał podwójne może, co?
Ja nie słyszę nic, nie słyszę nic przez nic.
Patrz.
Podwójne? Kurde. Sigma. Tylko że my się odbijamy.
Jak się zobacz Discorda.
Nie!
Ej, bo tak się odbija w okularach.
Super.
Co to jest? Ja już się staram.
Patrz, co sądzisz o podwójnych okularach?
Siema. A, jeszcze mi nic nie może zrobić.
Jakiś ziomek napisał, hej, wiesz, że jest trzeci czat w tej gry, ja jestem fanem tej gry.
Ładne masz połączenie.
Chyba tak.
A dzięki.
Ja pierdolę.
O, Hugi Wugi.
Co to za skin? Co to za skin?
Hugi Wugi. Nie, Kondzio, jedna para okularów wystarczy.
Kampera? Jezu, stój się!
No, zostaw te w sumie, no, zostaw już te.
Git, wyglądam czy jak debil?
Gotowy? Git, git.
No i git.
Dobra. Co ja tu mogę mieć?
A jakby sobie możesz pokazać Mongulusa komuś. Dobra. No to dawaj teraz, bo jeszcze ci zostało
Nice, ładnie.
Mane, co sądzisz?
4 gigabajty.
<laughs> Zajebiste, stary.
Sądzę, że mocno. No to dawaj teraz, dawaj teraz, Kondzie, bo masz jeszcze
<laughs>
A
Rzucisz coś?
4 gigabajty do pobrania.
co ty, Oli, sądzisz? Oli.
Nie wiem, bo nie widzę. Ja gram w CS-a.
Tryhard. Kondzio będzie grał w wyścigi w okularach.
Kurwa, jak szef będę jeździł. Nie dość, że milioner w Forzie, to jeszcze opie na wyścigu.
Nie, no to... No dawaj teraz, Kondzie, bo jeszcze ci zostało 4 gigabajty.
Ale nie wkurwiaj mnie, bo ci jebnę tym mangulusem w łeb.
Spoko.
Nie no, co ja mogę trafić, typa?
To przyjemność.
Ej, no plecy, plecy już mamy! Aha. Wszyscy plecy.
No jak się, czemu klikasz po siurze?
No co?
Temu Kugiego Ługiemu.
Bo Neksiak lubi. Co?
A.
Nie mam hajsu.
Ja widzę, że pan Kondzio
Wycisz.
Ej.
szybki oks założył.
Wycisz.
No, chłopie, bo on idzie na omę.
Zajebiście, czy nie?
Wycisz.
Zajebiście.
On idzie na omę.
O.
Teraz sobie tylko nie słyszę.
To zajebiście.
Jak coś, to sorry chłopaki, ale już nie wytrzymuję, bez za głośno tu jesteście. Więc
Nie no, spoko.
No to dobrze.
musiałem sobie wyciszyć was.
Dobra, też ich wyciszyłem.
Tutaj mogłeś sobie trochę przyciszyć komputer po prostu stary lub słuchawki przynajmniej.
Też się nas wyciście, to jest głupie chłop jest.
To możecie iść na inne VC, jak będziemy szli na omy, to was zawołamy po prostu.
Nie, dobra, ja tam nie wchodzę, tam na pewno siedzi, kurde, wcelowany. Nie idę tam, idę po pakę.
Weź ich Polski przenieś.
Chłopaki, chcecie tutaj zostać, czy mam was przenieść?
Oni już się zmutowali, oni będą gadać, a oni z nas zmutowali, więc nie ma to nie ma sensu, to lepiej niech przejdą na inne VC.
Wiedziałem, szmato. Przyjdziesz.
Many i ten.
No to
Ale oni zmutowali każdego.
Ja pierdolę.
przenieś ich na ekipowy.
Ty to widzisz, Kuliks? Ty wiesz, kto tu był.
Czekaj, Many i Oli.
Jezu, się obsrałem!
Czekaj.
Ja pierdolę.
Kuliks, ty wiesz, kto tu był.
Nie widzę.
Broń potrzebuję.
Poczekaj, poczekaj, bo nie patrzyłem na streama.
Kondzio, tak? Dobrze myślę?
Co?
Many i Kondzio. Many i Oli.
No Many i Oli grają w CS-a, więc musisz ich przenieść.
Kuliks, ty wiesz, kto tu był, tak?
Nie, poczekaj. Bo nie widzę.
Tu stał ten spierdoleniec.
Dobra.
Co?
Szybkie okulary.
A, no to są hugi.
Dobra, Polski dwa wyścigi na dwóch torach i lecimy na OME.
Tak.
Dobra, my jesteśmy...
Ale potrzebuję coacha. Potrzebuję coacha.
Weź głębiej, ja sobie wezmę tylko ten ogarnę.
Potrzebuję skrzydłowych. Będziemy, ja i Polski, to my nasza dwójka to najlepsi skrzydłowi, jakich znasz, chłopie.
Ja nie gram w to, naprawdę.
Ja i Polski.
Tylko wiesz, bo ogólnie na wyścigu chodzi o to, że na wyścigu kierowca ma tego coacha na słuchawkach i on mu podpowiada.
I Neksiak z depresją.
Na przykład ma dostęp do wyglądu, ile, w sensie ile ma paliwa i tak dalej, i on mu mówi, dobra, z dwa okrążenia i zjedź, dotankuję cię, nie? O to chodzi w tym coachu na wyścigach. Ja chłopie o wyścigach wiem wszystko.
Dobra, to ja będę być swoim coachem.
Odkąd mój kuzyn rok temu przyjechał w wakacje i mi pokazał na przykład, jakie są sloty motoryzacji w Niemczech i zabrał mnie na taki jeden film do kina, który miał premierę.
Ja?
Chłopie, ja o wyścigach przeczytałem wszystko i chłopie o motoryzacji też wiem wszystko.
Neksiak, ty obsrany siedzisz na tej kamerce już, kurwa.
No bo ja takie rzeczy gadam, on ma streama, zapomniałem, kurwa.
Diamer na mokro w gacie.
Czeku, on na moich oczach przed chwilą się tam ruszył.
To ma streama, mówisz?
Że Neksiak ma streama, takie rzeczy gadam. Proszę wypierdolić zapis. A co ty ma, co nie można mieć streama w 204 Hz?
Ej, dobrze mnie słychać?
Nie mogę, w sensie, wiesz co, z takich gierek jak ta będzie lagować.
A w 120 chociaż można?
A czemu w 60 źle jest?
Nie wiem, w sensie się po prostu pytam różne pytania. W 60 jest zajebiście, ale...
Ej, dobrze mnie słychać?
A zmień?
Tak, zajebiście się schodzi.
Nie!
No i
Nie, mogłeś sobie zmienić.
Polski, odpalaj kamerkę!
Co ty zrobiłeś, Neksiak?
czekaj, bo nie jestem połączony z telefonem.
Mogłeś sobie tam zmienić, wytworzyć łapkę. Mogłeś sobie na kolor czerwony.
Gdzie?
Wracaj tam teraz. No to u góry chyba, tak to zrozumiałem. Nie wiem, nie grałem w tą grę, ale tak mi się wydaje, no. Spróbuj tam zawrócić na górę.
Na angulusy, dla widza.
Jakoś. O, mongulusy, mongulusy. Sigma mongulus.
O, dobra, ja już tu tak się poprawię, gotowy do wyścigu jestem. Jeszcze rękawiczki założyć, chłopie. A jest, Polski.
Kulik, jeszcze ciebie
Co to jest?
Musiałem.
brakuje.
Kuliks, odpalaj kamerę, bo ci tak zapierdolę, nie? Pokaż ryja, a nie kutasa.
Ale krótkie paluszki.
To co ty się chwalisz paluszkami czy mordą?
A, bo ja mam tylko 5%, a to nie.
Kutas.
No idę podłączyć telefon.
Ale bym się jakoś oddalił, żeby nie było widać drzwi, bo mi co chwilę ktoś wchodzi do pokoju. Dobra, ale chcę handcama, no to w sumie... Dobra, to wam zostawiam tak i
Kasetę muszę znaleźć chyba.
Ale to jest flashbang. Ja wam daję, ale to myszka wam daje flasha u mnie na kamerce. To jest.
Dobra, jak na razie... Ała, moje oczy, kurwa. Dobra, jak na razie to pierdolić te okulary, bo ja nie będę nic widział na monitorze.
Dobra. Neksiak, ja już ci nie czytam czatu. Idę zobaczyć rajd, będę coachem konia.
Foxu, wiesz, jest chapter 3, ja jestem fanem tej gry. No, ja wiem, że są 3 chaptery, ale
A on już dawno to napisał.
ja tego nie czytałem.
Ej, dobra, panowie, zakola dla widza.
Ale ci rondo zapierdala.
Juuu. No, chłopie. Ej, Polski, czemu włączysz kamerkę?
No bo miał 5%.
Ale chłopie, gigaczadzier tam siedzi.
O, no.
Kto? Ja czy Kulix?
No kulik sobie widzisz to oczy, czadzier.
A Kulix to jest seksiak.
Nie pokazuję cię na streamie, bo nie chcę, więc no spokojnie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie pokazuj.
No dobra, o, przypadkiem spaliłem.
A masz, i tak masz udostępnione, w sensie tylko żeby stream był na okno, nie?
Wiem, gierka. Wiem.
Na Poppy. O, flesza dostałeś Kulix, kurwa, w kamerkę się spierdoliła. Weź tą kamerkę tak przetrzyj, bo to wygląda, jakbyś chłopie napalcował na tą kamerkę i kurwa jej nigdy nie wyczyścił.
Nie wiem, co mam tu
Jest lepiej? Czy nie?
No.
Nie wiem, co mam tu zrobić.
Kurwa. Dobra, bo mam idealnie, czekaj, jak wstanę to widać. Tak, będzie widać, ja w majtach siedzę tylko.
Spokojnie, trzy to się.
Dobra. 200 mega, wbijajcie na streama, moi coachowie.
Ej, Kondzio, zobacz na moją kamerkę.
No, chcę walić pod biurkiem, masz taką jedną rękę tam pod.
Nie, włączyłem Google Dysk. Widzisz jaki flash?
No. <laughs> Patrz na moją kamerkę, jak to wariuje. No.
Ja robię podwójnego flasha, bracie. <laughs> Ja tak flashuję, że jeszcze ciebie flashuję gratis.
Dobra, let's go, panowie.
Ja tam nie wchodzę.
Ale będę twoim coachem. Nie no, co ja mam z włosami nie tak?
Widzisz to Polski? Widzisz to Polski?
Widzę.
Co ja mam z włosami?
Jazda, kurwy jebane.
Dobra, fryzura na kądzia, fryzura na kądzia.
No, a to jest taka fryzura wygoda. Na przykład nie trzeba robić godzinę chłopie fryzury przed szkołą na przykład. Tylko teraz wyglądam jak debil, bo jak się umyłem, to się nie poczesałem.
Nie no, nie wyglądasz jak debil, jesteś seksiakiem. Daj wodę, musisz znaleźć baterię.
Dobra, zrobiłem defragmentację szybko dysku.
Czarek pisze. Czarek pisze ci na krzyk, że musisz znaleźć baterię i daj mu moda. Więc szukaj baterii. Aportuj baterię na krzyk.
Dobra, jazda! Jazda, Nowy sezon. Lecimy 2015.
O, bo sezon ekipa.
Masz Czarek.
Rozpocznij mistrzostwa.
2K19. Nie no, dawaj.
Dobra, panowie, wybieracie mi teraz samochód.
Dobra, Polski, jaki wybieramy?
Macie Audi R8 Le Mans, BMW M6 GT3, Ferrari 488 GT3, Huracan GT3, Huracan GT3
Lamborghini. Huracan,
A masz
Evo.
huracan,
Czaruś moda.
Hurakan, hurakan, hurakan.
huracan, huracan.
Czarek,
Jeszcze jest Nissan
Tylko który?
baterię.
GT-R albo Porsche.
Nie, hurakan, hurakan. Tylko który? Dawaj GT3.
Patrz, tak się czekaj, tak wygląda.
Aha, a pokaż GT3.
Zwykłą?
Wiesz co, niczym się nie różni.
Nie no, GT trójka. Nie no, GT.
Ale to kolor ja ci mogę wybrać, patrz. To jest taki, taki,
O, złoty.
Uuu, złoty, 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 dawaj.
taki, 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 taki.
Nie no, widzę, że my z Polskim mamy podobny gust. Dawaj złoty.
Dobra, to złoty, dobra. Ale to dojebanie wygląda, widzisz to polski?
No, nie, no dawaj to, dawaj to, dawaj to.
Jeszcze widać, że to Lamborghini takie włoska flaga jest na każdym tym samochodzie. Patrzcie.
Na półkach są baterie białe.
Dobra.
Białe baterie.
Te białe baterie właśnie
Jazda, kurwa.
Ja to chyba teraz zebrałem właśnie.
Kontynuuj. Potwierdź.
Ja będę cię czasami czytał, ale też wolę pooglądać końca trochę.
Jazda. Polski. Kulix, jesteście gotowi?
Jestem gotowy.
Jesteśmy.
O, pa, zacieram rączki, tu, tu, tu i lecimy.
O!
Lecimy.
Ale ładnie brzmi.
A jak je znajdziesz, to wpadłem do tych tengesów.
Ale to jest taki piękny.
O, chyba tutaj. To jest chyba tenges, o którym mówi Czarek. A jakbyś mu tak przywalił w tył?
Ja wiesz co, teraz nie mogę, bo to zaraz będzie start. Jeszcze nie jest zielone światło, spokojnie.
Dobra, dobra. Czemu masz fagatę? A nie, fraga. Wziąłem, że fagata. Schizy, schizy. O, co ty?
Ja się tak sram tej gierki.
No bo teraz nie mogę wyprzedzić go, ani wjebnąć.
Nie, Czarek, nie spać. Dobranoc, Czarnuś.
Dobra, jesteście ready? Zaraz będzie zielone światło.
Jestem ready, jestem ready. Brat zawala bokiem. Największa sigma. Kurde, co oni mają takie tu napustowane jakieś? Co jest? Co nie mają tu takie szybkie, chłopie?
Co mam co tu zrobić?
Kurwa jebana! Nie! Ja pobrałem sterowniki do kierownicy, mam wibrację, jak wjadę na jakiś teren, kurwa.
Dobra, trudno, trudno. Nie zmieniaj, i tak chcę zagrać z 1, 2 karty.
Ale zapierdalać będę teraz, patrz.
Dobra, Czarek, ja się patrzę twojego streama na krzak. Ale ładnie, nie no.
A, tu.
Ładnie. Ładnie, Kondzio, na tym zakręcie. Kurde, musisz być minimum top 10 i będzie git, będzie git. No jak to chodzi po wentylacji.
Nie!
Co, hugy, ługy?
No wiesz co, jest problem, ja pierwszy raz gram w tę grę od 2 miesięcy, ja troszeczkę...
No, nie jesteś ostatni, no spokojnie, Kondziu, co? Jesteś 15. Dobrze, jakbyś był 10.
Patrz, w lewym górnym, pod lewym górnym masz takie choćby mapkę, nie? I możesz mi mówić o zakrętach i tak dalej.
O Jezus. Będziesz miał teraz w lewo chyba, nie? No w lewo masz. O, wyprzedził cię, Jezus.
Spokojnie, zaraz go wyprzedzę.
Ale nie, bo mi chodzi, że oni mają takie szybkie auta.
Ale ja też mam takie szybkie, tylko że ja jeszcze bezpiecznie, bo ja pierwszy raz gram od 2 miesięcy, się boję, że się rozpierdolę. Ja mam Lamborghini, ja mam takie... Ja mam tutaj lepsze zmiany biegów.
No Huracana, no chłopie. Ja bym chciał kiedyś się przejechać Huracanem.
A nie wiem, co ja mogę tu zrobić takiego.
Ej, za dwójkę.
Co mam tu zrobić? Keziak. Siema. A cię piernicza.
Nie no, gang słodziaków z Biedronki zaczął mi wchodzić do pokoju. Zostałem zaatakowany przez gang dzieci, zabawek z Biedronki. Jak się idzie Kądzisław, w którym miejscu? 16? Ale fresh! Jezus.
Pierdol się.
Jakiś jak ci napisał siema Neksiak. Pozdro.
No widziałem. Pozdrawiam.
No to, a powiedziałeś mu siema?
No powiedziałem.
No to dobrze.
Kurwa, ale w tym Audi jeździ ziomek, który nie wiem.
Co ja mam tu zrobić?
Albo pierdolę teraz, patrz to Kulix.
Tego Audi, no dawaj tego Audi. On się wydaje nam do dupy.
Pierwsze oczy w monitorze. Patrz!
Do dupy.
O!
Eleczka, eleczka.
Albo
Tu zrobić?
kurwa, ale w tym Audi jeździ ziomek.
Mangulusy dla niego, pozdro.
O kurwa, jebnął mnie!
Co ja mam tu zrobić?
Albo pierdolę. Nie, GG, GG.
Mangulusy dla niego.
Jebnął mi w tył.
Co ja mam tu zrobić? Ah.
Kurwa. Gdzie ja mogę szybko na pit stop jechać?
Teraz patrz to Kulix. Jak to był pit stop?
Tego Audi, no dawaj tego Audi.
Kurczę.
On się wydaje nam do dupy.
Pierwsze oczy w monitorze. Patrz!
Do dupy.
O!
Eleczka, eleczka.
To chyba nie będę pamiętał tego w tym momencie odbić.
Mam gulec dla niego, pozdro.
O kurwa, jebnął mnie!
Co ja mam tu zrobić?
Algo pierdolę.
Jesteś
Mam gulec dla niego.
Nie, GG, GG.
25, a byłeś chyba 15, coś
Jebnął
Co ja mam tu
koło
mi w tył.
zrobić?
tego.
Dobra, ja chyba jutro będę kończył to.
Kurwa.
Dobra.
Gdzie ja mogę szybko na pit stop jechać?
Tylko Zikowski ci jeszcze pomoże.
Teraz patrz to Kulix.
No to
Jak to był pit stop? Kurczę.
zablokowane sterowanie na 20 na minutę? Nie no.
No, bo mi naprawiają. W monitorze?
No to chłopie, no.
Patrz! O!
Ty będziesz, my jesteśmy ostatni teraz, tak? Eleczka, eleczka.
Dobra, na razie.
Dobra, jakiś też tam. Się wywalił.
Dobra.